Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, witajcie w pierwszym odcinku takim e, reprezentującym, pokazującym pikselową krainę. Toż jak mówiłem na live, trochę pozmienialiśmy i oto tak wygląda pikselowa kraina. E, wiem, że... Wow, jaki lag, przepraszam. E, wiem, że strasznie przypomina e, to kwadratową masakrę, ale chcieliśmy zrobić coś podobnego na wzór, lecz troszkę się różniący. E, także tak, aby dostać się na ten serwer, może ja przeczytam zasady najpierw. Kurczę, czemu mnie tak laguje? E, no nie wiem, może... Czekajcie, moment, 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 wybaczcie, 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 może teraz będzie lepiej. E, okej. Trochę mi ucięło tutaj. Dobra, nieważne. Więc tak, zasady. E, na serwie będą znajdowały się dwie drużyny po dziesięć graczy. Mm, drużyna czerwona i niebieska. Jak sami widzicie, tutaj jest e, drużyna niebieska, e, a po lewej stronie jest e, drużyna czerwona. E, serwer będzie włączany od godziny siedemnastej do dwudziestej, lecz to może ulec e, zmianie tak naprawdę. E, można budować tylko na swoim terytorium, czyli tylko jeśli d-, jesteś z drużyny niebieskich, możesz budować tylko na terytorium e, tych oto kolumn niebieskich, które widzicie tutaj po prawej stronie. Oraz jeśli jesteś z czerwonych, to tylko na czerwonym. E, za to raczej nie możesz przekraczać, ponieważ e, jeśli będziesz za tym, to po prostu mm, przeciwna drużyna może zniszczyć twoją budowę. E, nie ma zbytnio jakichś, e, wiecie, wymagań co do wysokości, także w górę albo w dół można budować. Okej. E, dobra. Nie można atakować mieczem, ale można atakować z łuku. E, i tylko z łuku, ale w czasie wojny e, będzie można atakować z miecza, z łuku, ze wszystkiego, z czego da radę. E, dobra, dalej kolejna zasada. Kuboidy będą zdejmowane w czasie wojny. I teraz tak, czas wojny zacznie się dwa tygodnie od y, wystartowania tej mapki, od włączenia serwera. E, ja im napiszę, że nagrywam. Od włączenia serwera i tak naprawdę jeszcze nie mamy jakiegoś tam terminu na włączenie serwera, po prostu pocze-, czekam na zgłoszenia od was i zaraz przejdziemy do zgłoszeń, ale jeszcze mam kilka zasad. Także y, nie ma tworzenia sojuszu z graczem z przeciwnej drużyny, y, czyli nie możecie <laughs> Pixel Love, jak widzicie, zafascynowany gracz. <laughs> Pixel. Także y, nie ma sojuszu z przeciwnym graczem, czyli nie ma dawania y, różnych itemów oraz tym podobnych rzeczy. Y, co dalej? Y, mm, może tak, ja wam pokażę teraz coś takiego. Y, będą specjalne eventy.
O, nie mam dostępu do eventu. Dostępu do... Kurde, wybaczcie. E, więc tak. Jeszcze wam pokażę. Jeśli... Mm, po prostu nie ma też przekraczania e, granic e, te, przeciwnej drużyny. Czyli na przykład jeśli ja jestem e, przedstawicielem drużyny niebieskiej i chcę dojść tutaj, to proszę bardzo, nie mam wstępu na tą arenę. Nie mogę się dostać, nie mogę niszczyć. I teraz tak, e, wszystkie... E, za co można dostać bana, tak ogólnie? Bana można dostać za nadmierne wulgaryzmy na Seju oraz na TeamSpeaku, ponieważ e, drużyna czerwona będzie miała własnego T S a i drużyna niebieska własnego, znaczy swoje podkanały i to wszystko ja wam dam, że tak powiem, dam do tego dostęp. Więc za wulgaryzmy na Seju, na TeamSpeaku ogólnie.
And uh, two P M on Thursday, March seventeenth.
Ponieważ chcemy, aby jakaś lekka kultura obowiązywała na tym serwerze.
This is stupid.
Bana można dostać za celowe e, przeszkadzanie w swojej drużynie oraz za gryfowanie, czyli zaniszczenie, e, no po prostu zaniszczenie budowli, klocków, że tak to nazwę.
Uh, let's see here. Virginia University of N C double A bracket class of eighty-four seventy-six. Congratulations, forty-one minutes ago. Anything more recent? Anything? This is this is the this is the proof of life.
Tak, także chyba teraz mam już dostęp do...
This is not No. I was supposed to be doing paperwork all day today.
Nie mam.
Barker's gonna be pissed.
A to wam muszę pokazać,
But instead I made a song. Oh, and shout out to uh, D J Harpy for the for the sample.
ponieważ e, jak już mówiłem w, e,
He actually recorded that album in like a church or something.
jak już mówiłem wcześniej, e, serwer już powstał, tylko teraz czekamy po prostu na was.
So, uh, anyway. See you guys later.
I teraz ja wam przeczytam jeszcze, co musicie... O, już mam to, jeszcze pokażę szybko.
Take care.
Yy... Tak, tutaj jest event i już wam czytam yy, zasady.
My name is E Double.
Zakaz bicia na event, ponieważ tutaj będą się spotykać dwie drużyny i każde e, uderzenie gracza po prostu grozi ban na czas eventu. Eventy będą e, najczęściej w soboty i w niedzielę, nie będzie ich cały czas, one będą po prostu tylko w soboty i w niedzielę. I teraz, jak sami widzicie, status zamknięty, w soboty i w niedzielę e, będzie, będą tutaj drzwi, za tymi drzwiami będzie się działo coś dobrego, albo będzie to e, parkour, albo coś innego, jakieś inne zadanie trudne, aby zdobyć, że tak powiem, bonus, e, który pomoże e, w drużynie, typu broń jakąś, marchewkę, żarcie, wiecie, o co chodzi. E, w czasie wojny będą trzy życia, po, e, po po prostu straceniu trzech żyć e, będzie ban i ten ban będzie e, Do czasu skończenia wojny. Po skoń- czasie skończenia wojny automatycznie będzie zdejmowany ban. Także yy, no. Oczywiście co do wojny yy, będzie coś takiego, że mm, po prostu jeśli trzeba będzie wyeliminować wszystkich graczy, jeśli yy, ktoś nie zostanie, że tak powiem, wyeliminowany, to nadal będzie trwała wojna. Jeśli zostanę na przykład ja i reprezentujący e, roz-, czerwonych sticku, to po prostu ja ze stickiem się musimy bić, będzie zrobiona specjalna arena, w której to będziemy się bili, że tak powiem jeden na jeden, jeśli zostanie jeden na jeden. Także w ten sposób chcieliśmy to rozstrzygnąć. I dobra, i teraz chyba najważniejsze to, na co czekają chyba wszyscy, czyli co musicie zrobić, aby dostać się na pikselową krainę. Otóż y, w opisie znajdziecie szablon, w którym po prostu, po prostu skopiujcie ten szablon i w komentarzu e, uzupełnijcie go. Czyli będzie tak, e, musicie spełniać powyżej trzynastego roku życia oraz mieć ogarnięte mikro, e, podać nick z Minecrafta i dlaczego właśnie to ty chciałbyś się dostać na pikselową krainę. E, szablon będzie w opisie, po prostu kopiujecie szablon, wklejacie w komentarzu i wypełniacie szablon, po czym e, klikacie udostępnij. E, Losowanie będzie trwało, znaczy losowanie, przyjmowanie zgłoszeń będzie trwało do mm, dwóch tygodni. Chcielibyśmy w czasie ferii, ponieważ ja wtedy zaczynam ferie, e, znaczy w połowie ferii, e, po prostu zacząć wystartować z pikselową krainą. Wiem, że to się długo przekształcało i w ogóle. Jeśli się dostaliście, ja będę pisał na priv, także yy, na pewno się dowiecie, czy się dostaliście, czy nie. I w sumie to by było na tyle. To był właśnie taki odcinek reprezentujący pikselową krainę. Jeszcze wam pokażę może, co jest w skrzynkach, ponieważ jestem przedstawicielem drużyny niebieskiej. E, już wam pokazuję. Wow! To się znajduje w skrzynce. E, czyli musimy standardowo zrobić, tak jak sami wiecie, generator kobla i w ogóle, i w ogóle, i zacząć się budować, zrobić twierdzę e, i takie tam. E, także to chyba byłoby na tyle. Jeśli czegoś nie wypowiedziałem, to także powinno się znaleźć wszystko w opisie. Mm, no i to chyba na tyle. Także ja zapraszam do e, zgłoszeń e, w, w postaci komentarzy. Oczywiście macie większe szanse, e, jeżeli zrobicie filmik, dlaczego to właśnie wy chcielibyście się dostać, i ten filmik udostępnicie pod tym filmem. Także to był odcinek przyjmujący zgłoszenie na pikselową krainę. E, ja już się z wami żegnam. No i cóż, do zobaczenia na pikselowej krainie. Także trzymajcie się wszyscy i pa pa!